Siemanko, z tej strony SkyNinja kropka p l, a ja was witam w piątym już odcinku z Minecraft Domatorzy na Biomach. I w dzisiejszym odcinku mam wam do zaprezentowania, jak widzicie w tytule, jak widzicie po tym biomie, domek bagienny. Spójrzcie, jak tylko on wygląda. I tak, pozornie sprawia taki malutki domeczek, e, niby taki, e, o tylko piętro, e, znaczy parter i strych, a w rzeczywistości jest dużo większy. Tu ma takie mniejsze piętro z balkonem. Tutaj natomiast malutkie pięterko z, ze szybą tak do dekoracji i porcik dla łódek. No i tak, tak on mniej więcej wygląda. Tutaj mamy dach oczywiście z kobla. E, tak, jeśli chcecie taki domek zbudować, no to właśnie e, konieczne jest, żeby zbudować go e, właśnie na takiej górze i żeby opadał do wody, tak? No to właśnie o to w tym chodzi. No dobra, no to przejdźmy już do y, całości domu. Dobra, co tak laguje, nie wiem. Mm. Jakie lagi, masakra. Co się dzieje, nawet nie wiem. Dobra, to jest taki y, jakby pierwsze piętro. Mm. Tutaj mamy skrzynki, łóżko, e, zbrojki, oczywiście najważniejsze rzeczy, trochę piecyków i crafting. E, tak, zbroi, zbrojek nie ma, nie dałem. Dobra, najpierw pójdziemy na górę, bo tam jest tylko jedno piętro. E, proszę, tutaj mamy magazyn, e, latające skrzynki i tu się wszystko, te skrzynki się otwierają, ponieważ e, to są schody. I otwierają się dzięki temu te skrzynki, więc jest fajnie. E, no i tak, to teraz schodzimy niżej mm, na to piętro i tutaj właściwie nie, nie ma wiele, e, tylko jest e, takie o, ob-, obraz, trochę piecyków i zejście na dół, ale najpierw wyjdziemy na balkonik i tutaj mamy latające coś bagienne, nawet nie wiem skąd to się tam wzięło. E, więc, ale jest latające, więc fajnie wygląda i mamy widok na właśnie takie fajne latające coś, więc bardzo fajnie. Z tego powodu tutaj mamy widok na nic właściwie, mm, a tutaj na drugie nic, w sensie, że nic ciekawego, nie? No właśnie. Schodzimy teraz troszeczkę na dół. E, no i tak, e, tak, tutaj mamy tak jakby takie, e, półpięterko, e, z tym, ze szkłem. E, można też taki widoczek, jest fajny, fajny, bardzo fajny. No i teraz tutaj mamy zejście i mamy takie do wypływania właśnie sobie łódką, e, tylko nie w tą stronę, a nie umiem pływać tą łódką. Co się dzieje? Uderzę w squida! A, kolizja na morzu. O, zniszczyłem te, e, łódki, a tutaj jakiś bug ze światłem. Zobaczcie na te bugi ze światłem tutaj. Trzeba tu coś rozwalić chyba, nie? Tak, trzeba coś rozwalić, się naprawią, dobra. Mm, płyniemy rozwalając, e, te, e, lilie wodne. Rozwalimy wszystkie tutaj. E, tak, to jest zawsze dobry pomysł, rozwalić trochę lilii wodnych. E, no okej, ale może wpłyniemy już do portu. Mm.
Okej, jesteśmy już w łódkowym porcie. E, połóżmy trochę lilii wodnych, e, bo zniszczyliśmy trochę, więc przyda się ich trochę teraz tutaj e, od-, odnowić. No i widzicie właśnie, jak wygląda ten domek. E, tak mniej więcej wygląda. No jak widzicie, tak, to jest ten sam świat, na którym e, budowałem wszystkie domki poprzednie. Tam mamy domek gór, w, znaczy w górze dokładniej, tam nadmorski, tam podniebny i tam jeszcze dalej jest leśny. E, no i tak, e, co właściwie mogę jeszcze powiedzieć o tym domku? No o tym domku już chyba właściwie nic. Myślę, że całkiem nieźle mi wyszedł. E, ogólnie najpierw miałem nagrać domek pustynny, ale wyszedł mi tak źle, że postanowiłem lepiej tego nie wrzucać. E, no i tak, e, kiedy uda mi się wymyślić coś ciekawszego i lepszego zdecydowanie na domek pustynny, to e, też pojawi się odcinek właśnie e, na domku pustynnym. No ale tak, e, właściwie już nic więcej nie ma do, tutaj do gadania, więc żegnam się z wami SkyNinja kropka p l i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!